Siemanko widzowie, witam was w kolejnej serii na moim kanale. W pierwszym odcinku mam nadzieję, że się dobrze przyjmie. Seria nazywa się Poradnik Peciarza i w tej se- oto serii będę wam mówił o różnych petach, informował raczej o nich, to może jest lepsze określenie, jak działają, jakie mają takty, jak się zachowują w walce, I T P, I T D, na co są dobre, na co są niedobre. I na pierwszy ogień będziemy mieli od razu peta z drugiej klatki, a mianowicie Feniksa. Zapraszam was do oglądania. Jak już możemy przeczytać z jego opisu, żywioł ognia na usługach człowieka. Roziskrzony ptak spopieli każdego, kto waży się podnieść rękę na jego pana. Miota kulę ognia, chroni się za ognistą tarczą i wypali mózg każdego, kto ośmieli się z nim zmierzyć. Idealne dopełnienie postaci walczącej w zwarciu. Atakuje fizycznie, z dystansu i urokami. Używa wrażliwości na ogień, inkantacji, ognistej sfery, magicznej iskry, meteorytu, kuli ognia i podpalenia. Sam Fenix już na starcie ma sześćdziesiąty piąty level, to oznacza, że dopiero na tym poziomie możemy go odebrać. Oprócz tego ma dwa tysiące H P, tysiąc sześćset many i osiemset kondycji. Koszt tego peta to dwa miliony złota i czterysta platy. Jeżeli już pet umarł, to musimy go niestety odkupić za platynę lub poczekać daną ilość czasu. Ta ilość czasu jest zależna od tego, czy umarł w walce, czy musiał się wrócić do klatki przez to, że nie było w niej jedzenia, które zapewniła mu gildia. Sam Fenix, jak już się domyślacie, jest petem gildyjnym, przez co potrzebuje jedzonka w klatce. Jedzonko, które musi dostać, jest zależne od jego poziomu. Pet nie pobiera jedzenia, jeżeli nie jest wstawiony do klatki. Najczęściej używane przez peta taktyki to iskra, kulka, podpałka, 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 tarcza, podpałka, podpałka, iskra, kulka, iskra, kulka, iskra, inka, meteor, meteor, podpałka, tarcza, wracha i kulka. Fenix nie zmienia swoich taktyk, jeżeli chodzi o ilość przeciwników, tak jak to robi Aquasol, rzucając deszcze na trzech w górę i jeden do dwóch przeciwników, bijąc tylko pojedynczymi atakami. Fenix tego nie robi. Widać delikatną różnicę, kiedy jest przeciwników więcej niż trzech, wtedy zaczyna częściej używać swoich meteorytów, jednakże nie jest to reguła i nawet na grupkach, gdzie jest po czterech, po pięciu przeciwników, potrafi rzucić na przykład dwie podpałki albo pięć razy zaatakować iskrą i kulką na przemian. Sam pet też nie jest głupi, więc jeżeli już raz wrzuci dany debuff lub buff typu wracha, inka, ognista tarcza, już nie robi tego ponownie, więc jego taktyki mogą się różnić z każdą walką, bo jeżeli już wsadzi wrachę, a dalej wybierze taktykę, w której tą wrachę ma, to albo tej wrachy po prostu nie da, albo zastąpi tą wrachę jakimś innym atakiem.
Szczególne rekomendacje dla druida, Voodoo lub Shida, dlatego że oni nie biją z dystansu, tak jak to robi Fenix, więc nie będą sobie wchodzić w drogę i powielać defa przeciwników na jedną sferę ataku. Sam Fenix, którego widzicie w tle, jest praktycznie stokowy, ma level sześćdziesiąty siódmy, także tylko dwa levele wbite i ma samo E Q pod resy i pod H P. Także nie zmienia to nijakiego damage'a. Gdybyście sześćdziesiątego piątego, czyli stokowego takiego Feniksa ubrali w Husarion i w przedmioty pod moc, to oczywiście jego damage i ilość ataków by uległa zmianie, przez co wydawałby się bardziej spektakularny. To jakiego peta, mam nadzieję, że tym samym przybliżyłem wam trochę postać Feniksa. Mam nadzieję, że więcej ich będzie na serwerze, gdyż no tak trochę ich nie ma. Piszcie w komentarzach, jakie następne pety chcecie zobaczyć w tej serii, czy wam się ta seria obecnie w, tej, w tym formacie podoba. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam na następne materiały. Cześć.